Witam. W tym materiale będę pokazywał, w tym i w kolejnych materiałach będę pokazywał, w jaki sposób na platformie Moodle tworzyć kursy, dodawać do nich materiały, po prostu podstawy pracy z platformą Moodle. Zaczynamy. Po zalogowaniu się jako nauczyciel widzimy nasz kokpit, gdzie mamy nasze kursy tutaj utworzone. Także po lewej stronie tutaj mamy te kursy, które do tej pory zostały utworzone. Natomiast jeżeli klikniemy sobie strona główna, to widzimy wszystkie kursy, które już nauczyciele utworzyli. Możemy sobie to przejrzeć. Możemy sobie też wejść na taki kurs, jeżeli jest taka możliwość. Mamy tutaj też dostępny kalendarz, gdzie możemy sobie dodawać różne informacje dla uczniów. To będę pokazywał później. No i mamy tutaj część, gdzie mamy utworzone przez nas kursy, a na samym końcu mamy administracja serwisu. Cały ten panel możemy sobie zwinąć w dowolnym momencie, czyli jeżeli jesteśmy w kokpicie, możemy sobie kliknąć na ten hamburger i menu nam się chowa, tak żeby nam tutaj nie przeszkadzało. Możemy tutaj też kliknąć sobie na edytuj tę stronę i poszczególne elementy możemy sobie zmieniać ich położenie, ale myślę, że na początku nie ma takiej potrzeby, więc dam sobie tutaj przywróć ustawienia strony domyślnej, żeby nie mieszać niepotrzebnie. To są takie dodatkowe możliwości, które możemy się tam później pobawić. Przechodzimy sobie do administracji serwisu. Mamy tutaj nasze kursy. <clears throat> Klikamy na kursy i możemy sobie wybrać zarządzaj kursami i kategoriami. To samo możemy kliknąć od razu tutaj zarządzaj kursami i kategoriami. I teraz od początku utworzymy sobie nowy kurs, czyli daję utwórz nowy kurs. I teraz w dzienniku elektronicznym mamy zakładkę rozkładu materiału, gdzie mamy dokładnie nazwę przedmiotu. Ja sobie to po prostu skopiuję i tutaj w pełnej nazwie kursu wklejam to sobie. Dodatkowo tutaj napiszę sobie klasa trzecia TLI w nawiasie informatycy. Myślę, że będzie to czytelna informacja.
dla uczniów, że to jest dla nich przeznaczone. W krótkiej nazwie kursu to jest to, co się wyświetla tutaj w tej części, więc można sobie po prostu skopiować to samo. Wybieramy sobie kategorię kursów. Ja już tutaj utworzyłem kilka takich kategorii. Jeżeli byłaby potrzeba, to możemy utworzyć następne kategorie. Wybieram sobie zawodowe informatyczne. No i teraz data rozpoczęcia kursu. Można datę zakończenia kursu można wyłączyć, nie jest nam potrzebna, bo będzie ten kurs w takiej formie, że uczniowie w dowolnym momencie będą sobie mogli wchodzić na ten kurs. Mamy tutaj też możliwość, później to pokażę, tu w zakładce format kursu zmienić ten sposób, ale to za chwilę do tego dojdziemy. Także w każdym razie tutaj wyłączamy to data zakończenia kursu i to jest niepotrzebne. W opisie no to możemy sobie wstawić też tutaj na przykład tą informację. Ja sobie to skopiuję. Oczywiście można tam sobie swoją własną jakąś treść wkleić. Ja sobie tutaj daję takie informacje, żeby była pewność co do tego, jaka jest zawartość tego kursu, żeby też wszyscy mogli sobie zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Mamy tutaj możliwość załączania dodatkowych obrazków. Tu widzimy, że w formacie GIF, JPEG czy PNG możemy dodawać ilustracje. Nie jest to wymagane, nie ma takiej potrzeby, także możemy tutaj sobie to w tym miejscu pominąć. No i przechodzimy do tej zakładki. Tutaj mamy rozwijane te takie panele, gdzie możemy sobie wybrać po kolei różne tutaj dostępne rzeczy. Pierwszą taką rzeczą jest format kursu. I to, co już wspomniałem, mamy tutaj dwa takie najbardziej użyteczne, przynajmniej moim zdaniem. Można sobie oczywiście przetestować inne. Mamy układ tematyczny, czyli od razu wszystkie tematy są dostępne dla uczestników kursu. Polega to na tym, że uczeń może sobie w dowolnym momencie siąść do komputera, przerobić daną treść, rozwiązać testy, zapoznać się z teorią i tak dalej. Mamy możliwość przełączenia na układ tygodniowy i tutaj mamy możliwość ustalenia dokładnie dat, kiedy uczeń ma dostęp do danej treści. Szczerze mówiąc, nie wiem, nie testowałem tych dodatkowych rzeczy. Z tego, co czytałem, instrukcje, te są takie najbardziej użyteczne. Ja zostawiam tutaj ten układ tematyczny, on jest domyślny. I teraz liczba tygodni tematów. Jeżeli chcielibyśmy utworzyć, powiedzmy, dla wszystkich tematów, które mamy w rozkładzie materiału, no to musielibyśmy sobie tutaj ustawić te 58. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy jest tam taka może jakaś największa liczba. 52 jest najwięcej. No więc Na razie zostawimy te 4. Tutaj taka informacja, tą wartość możemy sobie dodawać potem, to nie jest ograniczenie w żaden sposób. Tak jak widzieliśmy tutaj do 52 możemy sobie rozwinąć, tak, 52 jest na samym końcu. Możemy dodać tyle tematów do naszego całego zbioru, tutaj do naszego pojedynczego kursu. Możemy oczywiście tych kursów utworzyć więcej. Układ kursu możemy tutaj sobie wybrać, czy to jest, czy pokazać wszystkie sekcje na jednej stronie, czy jakby każda sekcja jest na oddzielnej stronie. Ja te rzeczy zostawiam domyślnie tutaj, myślę, że one są takie dobrze, to jest dobrane te wartości domyślne. W zakładce wygląd możemy sobie zmieniać takie parametry, jak czy mają być pokazywane, ile wiadomości ma być dla studentów, czy tam uczniów pokazanych. Czy chcemy wymusić język. No tutaj domyślnie platforma była zainstalowana w języku angielskim, ja ten język polski dodawałem później, dlatego tutaj mamy dwa języki dostępne. Ja myślę, że tutaj można sobie wybrać, że wymuszę język polski, wtedy uczniowie automatycznie będą przełączani na język polski. Możemy tutaj włączyć, czy chcemy pokazywać oceny uczniom, czy jakieś raporty wyświetlać. To możemy zostawić te domyślne wartości, możemy sobie zmienić to i zobaczyć, jak się zachowuje. Myślę, że nie będzie z tym kłopotów. Mamy tutaj ograniczenie co do wielkości pliku, który przesyłamy. Obecnie w tych najnowszych wersjach Moodle'a jest to te 512 MB. Myślę, że jest to wystarczające, aczkolwiek lepiej nie przesadzać z tym. Myślę, że zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale na jakieś prezentacje czy filmy te 50 MB by wystarczyło. A też musimy pamiętać o tym, że no, platforma jest na serwerze, który ma ograniczoną pojemność dysku, także no, nie przesadzajmy tutaj. Następną opcją to jest, czy śledzić ukończenie tego kursu. Innymi słowy, będziemy mieli podgląd, czy student przerobi wszystkie materiały, które są dla niego, czy uczeń przerobi wszystkie materiały, które są dla niego dostępne. Tutaj jeszcze z takich ciekawszych rzeczy możemy sobie, <clears throat> ponieważ w tym Moodle'u zdefiniowane są poszczególne nazwy, możemy sobie tutaj zmienić na przykład, że zamiast student w serwisie ma się wyświetlać w ramach tego kursu, który tworzymy, zamiast student ma się wyświetlać uczeń. No, jest to tam jakieś rozwiązanie, tak samo zamiast prowadzący można wprowadzić nauczyciel. Ja na razie zostawię sobie te rzeczy tutaj domyślnie. No i zapisujemy tutaj. Możemy zapisać i wyświetlić, albo zapisać i wrócić. Ja kliknę tutaj zapisz i wyświetl. I tak wygląda kurs, który mamy stworzony. Czyli widzimy tutaj witryny i aplikacje.
Tutaj na tej liście po lewej stronie pojawiła mi się tutaj ta zakładka i teraz mogę tutaj definiować sobie rzeczy związane z tym kursem. Za chwilę to jeszcze raz tutaj do tego wrócimy. Natomiast jak klikniemy sobie na tutaj ikonkę na powrót do strony głównej, na to logo czy tam nazwę naszego e-learningu, to widzimy tutaj, że pojawiło nam się teraz witryny i aplikacje internetowe, klasa trzecia. Jeżeli sobie na to wejdziemy, no to znowu jesteśmy w tym widoku, gdzie mamy tematy, mamy naszą konsolę tutaj do zarządzania tym kursem. Jeżeli to teraz sobie klikniemy na innym kursie, na przykład informatyka klasa pierwsza, no to tutaj mamy informatyka klasa pierwsza i tutaj mamy uczestników, odznaki, tam jakieś oceny i tak dalej. Tak? Także no ja teraz przełączę się znowu na te tworzenie. To jest. No powiedziałem, to jest, no tam jeszcze nie mam żadnych treści. Tworzenie stron internetowych. Nie, przepraszam, tutaj witryny i aplikacje internetowe. Tutaj na razie mi się to nie wyświetla po lewej stronie, bo tam jeszcze nie ma żadnych materiałów ustawionych, także na razie kurs jest pusty. W momencie, kiedy wszedłem na to zarządzanie tym witryny i aplikacje internetowe, możemy sobie teraz tutaj włączyć uczestników i mamy ten panel, to co pokazywałem we wcześniejszych materiałach filmowych, zarządzanie użytkownikami. Możemy tutaj sobie kliknąć, rozwinąć tą zębatkę i wybrać sobie metodę zapisów. I ja, tak jak w poprzednich materiałach, zmienię tutaj sobie zapisywanie samodzielne. Dam wszystkim uczniom w szkole możliwość zapisania się do mojego kursu. Domyślna rola osób, które będą się zapisywały, to będzie student oczywiście, czyli no, odpowiednik ucznia. No i to w zasadzie tyle. Dajemy zapisz. Dla gości no niekoniecznie, ponieważ część materiałów, no chcemy panować nad prawami autorskimi do tych materiałów, które tworzymy, dlatego myślę, że lepiej osobom spoza szkoły nie dawać możliwości samodzielnego rejestrowania się i zapisywania na nasze kursy. W tym momencie możemy sobie przejść jakby z powrotem do tego tematu, tej witryny i aplikacje. No i teraz zaczniemy tworzyć kolejne tematy. Ja posłużę się znowu rozkładem materiału, który tutaj mamy. No i tutaj widzę, że jednym z następnych tematów, które powinniśmy przerobić w ramach tej lekcji, jest Gdzieś to tu było. Obróbka plików wideo. To jest tematyka, którą spokojnie możemy sobie przerobić w postaci kursu e-learningowego, dlatego myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby od tego zacząć. Tutaj niestety widzę, że przynajmniej w mojej przeglądarce nie da się skopiować tego tematu, więc można go po prostu przepisać, ewentualnie kliknąć sobie tutaj na ten ołówek i skopiuję sobie ten temat. Przechodzę do zakładki witryny i aplikacje i przełączam sobie tutaj włącz tryb edycji. W tym momencie przy każdym tutaj pozycji pojawiły się ołóweczki, czyli możemy taki temat modyfikować. I teraz pierwszą pozycją tutaj są ogłoszenia. Można je zostawić, można sobie tutaj to usunąć albo ukryć. No, na razie możemy zostawić. Tam możemy dodawać ogłoszenia, jeżeli byśmy chcieli jakieś informacje dla naszych uczniów przekazać. Klikamy tutaj na ten temat 1, na ten ołóweczek. Wklejamy sobie obróbka plików wideo. Zatwierdzamy Enterem i mamy to wprowadzone. Ja sobie od razu kolejne tematy, czyli przygotowanie plików dźwiękowych, czyli temat drugi to będzie przygotowanie plików dźwiękowych. <clears throat> Następny to jest obróbka plików audio, czyli tutaj sobie to wklejam. I następny to będzie edytory typu wysiwyk, czyli what you see is what you get, tak? Czyli klikamy sobie tutaj Ctrl V, Enter. Tutaj, jeżeli sobie chcemy dodawać kolejne rzeczy, to zaraz też pokażę. Na razie skupimy się tutaj na utworzeniu pierwszego tematu. Przejdziemy sobie tutaj teraz do dodaj aktywność lub zasób. I to jest to, o co wiele osób pytało. W momencie, kiedy klikamy to dodaj aktywność lub zasób, mamy tutaj dostępne różne możliwe rzeczy, które możemy naszym uczniom przygotować. Z mojego doświadczenia wynika, że najbardziej będzie tutaj przydatne następujące rzeczy. Możemy przeprowadzić ankietę wśród uczniów. Możemy przeprowadzić głosowanie.
Na pewno jedną z takich najczęściej używanych rzeczy będzie strona. No i możemy tutaj też przesłać plik, ewentualnie adres URL, czyli jeżeli chcemy udostępnić jakiś plik, materiał w formie plików, no to klikamy sobie na plik i wtedy załączamy taki plik i w ten sposób działamy. Zaczniemy od początku. W tym materiale to będzie wszystko, natomiast w następnych materiałach filmowych omówię różne możliwości, które daje nam tutaj ten system. Dziękuję bardzo. Do widzenia.